Cześć, witam Was bardzo serdecznie w czwartek 21 marca 2024 roku i na początku zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania, bo ponad 78% osób nie subskrybuje kanału, więc bardzo bym Was o to prosił, a my startujemy sobie jak zwykle od CoinMarketCap. Dzisiaj bez zbędnego przedłużania lecimy sobie zobaczyć, jak wyglądały kryptowaluty w ostatnich 24 godzinach z pierwszej setki. I Bitcoin wzrósł 5,6%, Ethereum aż 8,57%, więc dosyć sporo. Największe za to wzrosty zaliczyło Ondo 37% w ostatnich 24 godzinach, a Render jest na czele stawki z pierwszej setki z największymi spadkami, prawie 1,5%. Wskaźnik strachu i chciwości z powrotem na ekstremalnej chciwości na poziomie 78, czyli za długo nie nacieszyliśmy się na poziomie 74. Altcoin Season Index troszkę podskoczył, ale niewiele. Aktualnie poziom 51, a w likwidacjach w ostatnich 24 godzinach mamy ponad 311 milionów dolarów zlikwidowanych. Tym razem z okazji podbitki fedowej mamy większość shortów zlikwidowanych, ponad 182 miliony dolarów. No i wczoraj podczas Fedu za dużo się nie zmieniło. Tak jak mówiłem, stopy procentowe pozostały bez zmian. No i rynek w miarę tutaj pozytywnie wycenił te wszystkie informacje, jak i konferencję prasową. My oczywiście byliśmy sobie tutaj na takim małym Discordowym live'ie podczas Fedu, no ale nie było zbyt dużych ruchów. Jeżeli ktoś chce dołączyć, to jeszcze jest kilka, dosłownie kilka miejsc, więc może do nas wbić. No a my teraz lecimy sobie zobaczyć newsy, które dzisiaj dla Was uszykowałem. Będą oczywiście trzy. Pierwszy na stronie blognomi.com, czyli CFTC zatwierdza kontrakty futures Coinbase dla Dogecoina, Litecoina i Bitcoin Cash. Warto sobie tutaj poczytać, że planują uruchomić zatwierdzenie tych kontraktów futures już od 1 kwietnia, co może zmusić SEC do zakwalifikowania tych kryptowalut jako towarów, a nie jako papierów wartościowych, więc zachęcam Was do przeczytania tego artykułu. Lecimy do kolejnego. Tym razem na stronie cnbc.com. Bitcoin odbija się powyżej 67 tysięcy dolarów. No i tutaj mamy bardziej opisane to, co się wydarzyło wczoraj. Zachęcam Was oczywiście do przeczytania. Mamy tutaj między innymi wypowiedzi różnych wiodących osób właśnie z rynków międzynarodowych, od między innymi kryptowalut, więc oczywiście warto sobie tutaj to przeczytać. No i ostatni artykuł na stronie Crypto News na temat Coinbase, która ogłasza właśnie też ekspansję handlu tymi kontraktami. Myślę, że warto tutaj się tym zainteresować, bo może to bardzo mocno nam tutaj poruszyć, między innymi nie tylko Dogecoinem, Litecoinem i Bitcoin Cash, gdzie o Bitcoin Cash ostatnio bardzo dużo artykułów ukazuje się w zagranicznych mediach i tutaj będę bardzo mocno to śledził, no bo sam oczywiście kiedyś też posiadałem Bitcoin Cash, tylko to było przy kwocie właśnie, gdzie Bitcoin Cash kosztował 130, 125, 130 dolarów. No ostatnio miał dosyć fajne, mocne wzrosty. Żałuję trochę, że sprzedałem, chociaż po części poleciało to w zupełnie inne kryptowaluty, które również bardzo fajnie zarobiły. No a Bitcoin Cash trochę był już spisany na początku na straty, jako dosyć stara kryptowaluta. No ale jak widać i starą kryptowalutę potrafią podnieść z popiołu, że tak powiem. Więc może tutaj być dosyć ciekawie. Wszystkie trzy oczywiście artykuły wrzucę Wam linki pod filmem. Możecie sobie tutaj oczywiście zajrzeć. Was oczywiście do tego zachęcam. A my teraz lecimy do wskaźników Maximusa, gdzie po stronie tutaj zakupowej mamy trochę więcej zleceń niż po sprzedażowej, ale nie ma tutaj zbyt dużej tej różnicy, więc myślę, że tutaj może być ewentualnie delikatna podbitka, chociaż nie ukrywam, że ja dzisiaj Odpaliłem dwie pozycje na longu. Zobaczymy, jak one nam się tutaj rozwiną. Zobaczmy sobie od razu jeszcze wskaźniki ProCharts, jak jesteśmy tutaj na Maximusie. No i widać ewidentnie, że po stronie stablecoinów mamy tutaj regularne wpływy, więc może się faktycznie szykować jakaś większa podbitka. Za to po stronie bitcoinów widzimy regularny odpływ z giełd, co może faktycznie sugerować nam tutaj, że jednak wolą trzymać swoje bitcoiny inwestorzy na portfelach niż na giełdach, a to jest akurat bardzo dobre rozwiązanie. Was również zachęcam do tego, aby tylko trzymać kryptowaluty swoje na giełdach, jeżeli gracie na dźwigni lub robicie zakupy, a po prostu wszystkie swoje oszczędności i kryptowaluty, z których nie korzystacie, to zachęcam Was do trzymania ich na portfelach, bo po to są portfele, żeby tam właśnie trzymać kryptowaluty. No i lecimy sobie teraz do wykresów. Zacznijmy sobie od Bitcoina, który aktualnie 66 823 dolary. Narzućmy sobie tutaj nasze linie. On aktualnie walczy tutaj w okolicach 67 tysięcy. Wczoraj podczas Fedu byliśmy tutaj po tym delikatnym zjeździe, no i przed Fedem już cena tutaj mocno rosła, blisko właśnie 65 tysięcy. Zatrzymała nam się przed Fedem na 64 tutaj 700. No i po ogłoszeniu i po konferencji prasowej rynek pozytywnie zareagował. Dolar stracił na wartości, bo my na Discordzie obserwowaliśmy na bieżąco, jak dolar traci, a jak bitcoin i inne rynki, w tym na przykład towary jak złoto czy srebro, leciało do góry. No i my tutaj też zaliczyliśmy dosyć mocny wzrost. Ja wczoraj podczas konferencji fedowskiej skupiałem się bardziej na zjechaniu jeszcze głębszym, ze względu tutaj na te górki i dołki, które bardzo fajnie były wybijane. No ale tutaj ja nie grałem na dużej dźwigni, bardziej tutaj mało miałem dźwignię. No i też mówiłem, że jeżeli wybijemy tutaj tą górkę, no to polecimy powyżej 67, więc w momencie, kiedy cena już tutaj doleciała i akurat zaczęła delikatnie korygować, to ja zamykałem na stracie i tutaj na szczęście wyszedłem z tego shorta na w miarę tutaj przyzwoitym minusie, jak można nazwać minusa przyzwoitym. No ale cena później poleciała drastycznie do góry, wybijając powyżej 68 tysięcy. No i dzisiaj mamy delikatne takie odreagowanie. No i powiem szczerze, że ja tutaj bardziej bym chciał zobaczyć jeszcze delikatny wzrost, minimum tutaj na 69 tysięcy.
Więc zobaczymy, jak to faktycznie się tutaj ułoży. Ja pokażę Wam może taką grafikę, którą zrobiłem dzisiaj właśnie na potrzeby Discorda. Ja widzę to bardziej właśnie w ten sposób, że dostaniemy teraz delikatną podbitkę zaliczającą tą żółtą strefę, ale podkreślam, nie wybijającą nowego ATH. To by była fajna tutaj podpucha, żeby po prostu pokazać, że ta korekta, która tutaj była, już się skończyła. Jednak tutaj z tej żółtej strefy bardziej bym liczył na jakiś powolny zjazd już tutaj do tej zielonej strefy, gdzie mieliśmy poprzednią dosyć fajną konsolidację, gdzie cena tutaj nam się odbijała między 50 500 a 53 200, więc tutaj liczyłbym na jakąś większą konsolidację, no i później już wzrost nawet tutaj po nowe ATH i jeszcze dużo, dużo wyżej. Więc tak aktualnie ja się zapatruję na Bitcoina. No czekam cały czas na jakiś większy ruch. Liczę, że może dzisiaj po godzinie 15 coś się ciekawego wydarzy. Jutro jest piątek, chyba że faktycznie weekendowo będzie tutaj lekko bujało, ale ja myślę, że za dużo tutaj pozycji nie będę otwierał, tylko chcę bardziej skupić się na Bitcoinie, Etherze i może jeszcze z jakieś dwa altcoiny sobie upolujemy, żeby je ewentualnie rozegrać. Teraz Ethereum, które ja osobiście akurat rozgrywam na delikatnym longu, co prawda na małej dźwigni, ale po prostu tutaj widać, że bardzo mocno uderza w 3555 i ja liczę tutaj na jakiś większy wzrost. Jednak maksymalnie przewiduję, że możemy dojechać do 3822. No i to byłby taki chwilowy teraz sufit już dla Ethereum. Zobaczymy, jak faktycznie się to ułoży. Ethereum dużo lepiej sobie tutaj radziło w ostatnich 24 godzinach i od wczorajszego Fedu sobie dużo lepiej radziło niż Bitcoin, więc liczę, że może być tutaj faktycznie jakieś ciekawe jeszcze podejście do góry, jak właśnie Bitcoin spróbuje nam odbić. Ja co prawda jeszcze nie mam zamiaru zamykać tych pozycji. Zobaczymy, czy faktycznie tutaj po wystartowaniu rynku w Stanach coś się ciekawego zmieni. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem jest coin Manta, która bardzo mocno tutaj idzie trendem bocznym. Odbija nam się między tymi dwoma strefami. Pierwsza strefa zielona jest między 2 dolary i 8 centów, a 2 dolary i 20 centów. Tutaj strefa czerwona zaczyna się od 3,69 aż do 4,13. No i tutaj mamy co jakiś czas zaliczanie stref. Teraz nie mieliśmy o dziwo zejścia, tylko już cena odbiła na 2,56. No i zaczyna nam się pomału wspinać. Po drodze co prawda jeszcze mamy opór w okolicach 3 dolary i 50 centów. No i mamy tutaj czerwoną linię, po której cena lubiła nam tutaj po drodze odbijać. Ja jej na razie nie usuwam. Zobaczymy, jak faktycznie będzie, jeżeli cena faktycznie pociągnie nam tutaj z powrotem w okolice tych górnych stref. Myślę, że tutaj Manta jeszcze pokaże swoją siłę, jednak liczę, że najpierw jeszcze zaliczymy tutaj tą zieloną strefę, więc tutaj na razie bym sobie poczekał, no ale póki co fajnie technicznie Manta nam się zachowuje. Co prawda liczyłbym na jakiś jeden mocniejszy ruch, aby po prostu zebrać jakąś większą płynność, ale myślę, że to jeszcze będzie przed nami. Kolejnym coinem w analizie dzisiejszej jest Render, który tutaj bardzo fajnie sobie się odbija aktualnie w strefie między wsparciem na 10 dolarów, a oporem na FIBO na 1,618, które jest w okolicach 12 dolarów 63 centów. Ja co prawda po tym wybiciu nowego ATH liczyłbym bardziej na zjazd w okolice 7 dolarów 91 centów i dopiero strzał do góry, no ale widać, że tutaj Render bardzo mocno zachowuje się również technicznie. No i następny opór, który ma, jest w okolicy FIBO 2,618 na poziomie 20 dolarów i 27 centów. Następne poziomy cenowe to 27 dolarów 90 centów i 32 dolary i 62 centy. Czy tutaj Render ma szansę zejść jeszcze w okolice tych dolnych stref? Według mnie poniżej 4 dolarów to by naprawdę musiał być mega Armagedon, żeby cena tutaj zeszła. Render jest w bardzo mocnym tutaj trendzie wzrostowym, więc chwilowo ciężko go będzie zatrzymać. Ja osobiście chętnie zobaczę go jeszcze tutaj w okolicach poniżej lekko 8 dolarów, ale naprawdę ciężko będzie tutaj zejść do tego poziomu. A my lecimy dalej. Kolejnym coinem w analizie jest Kaspa, którą jak wiecie ja bardzo lubię tutaj promować. Sam ją posiadam w portfelu, nikt mi nic za to nie płaci. No ale Kaspa pokazała siłę i od wczorajszego dnia, od praktycznie 24 godzin zaliczyła bardzo fajny wjazd, aż przekraczający 30%.
Teraz po wyrównaniu się praktycznie z linią FIBO w okolicy 15,5 centa dostaliśmy zjazd i jak widzicie na 14,6 centa zaczyna cena już nam powoli odbijać, więc myślę, że fajna taka chwilowa tutaj lekka korekta przed dalszymi wzrostami. No ja nie będę ukrywał, że czekam cały czas na wjechanie tutaj w okolice 18 centów, no i wybicia nowego szczytu. Myślę, że to jest tylko kwestia czasu. No dzisiaj Kaspa pokazała naprawdę, że jest jeszcze paliwo. No i tutaj społeczność również nie zawodzi. Więc tutaj oczywiście trzeba pozaliczać wszystkie tutaj poziomy, odpowiednio się odbić. No ale tutaj widzieliśmy, że po tych ostatnich dosyć mocnych zjazdach na krypto, no to wiadomo było, że Kaspa też zaliczy zjazd, ale ten zjazd był aż tutaj do 12 centów, nawet delikatnie nam zjechał poniżej 12 centów. Niektórzy od nas z Discorda bardzo się z tego powodu cieszyli, bo tylko czekali na takie zakupy, bo już praktycznie nie liczyli na tak mocne zejście. No i jak widzicie, cena mocno nam wystartowała, co nie zmienia faktu, że zawsze jest szansa jeszcze zejście w dół. Ja osobiście cały czas sobie regularnie skupuję. No i tak jak powiedziałem, ja do 18 centów cały czas sobie tutaj regularnie wyrzucam tutaj na portfel. I myślę, że tutaj spokojnie te 21 centów jest do osiągnięcia nawet tutaj w tym pierwszym półroczu. No ale musimy dać trochę czasu i uzbroić się w cierpliwość. No pamiętajcie, że tutaj dużo osób też po drodze realizuje swoje zyski. Kolejnym coinem jest PancakeSwap, które tutaj praktycznie od dłuższego czasu cały czas też się regularnie wspina. Mamy tutaj po drodze linię trendu wzrostowego, gdzie cena fajnie jest pociągana do góry i przy każdym dotknięciu dostajemy taki strzał. No i ostatnio nawet zaliczyliśmy tutaj 5 dolarów i 23 centy. Cena co prawda z rynkiem nam zjechała w dół do 3,50, no ale dzisiaj też bardzo fajnie podciągnęliśmy do góry, dobijając idealnie do oporu, bo widzimy, że chociaż knot wybił się wyżej na 4 dolary i 31 centów, no ale tutaj ściągnięta została cena z powrotem pod opór na 4,20, no i tutaj mamy delikatne odreagowanie, no ale myślę też, że to jest tylko chwilowe, no i za chwilę polecimy z powrotem do tej dosyć sporej, nie ukrywam, strefy między 4,65 a 5 dolarów i 10 centów. Ja osobiście zarówno i w projekcie 100 razy 100, jak i w prywatnym portfelu posiadam trochę coina PancakeSwap. No i po tych zawirowaniach w zeszłym roku, no to stwierdziłem, że jest bez sensu to sprzedawać, no i trzymam cały czas u siebie w portfelu i póki co nie zamierzam sprzedawać. Kolejnym coinem w analizie dzisiejszej jest AKRO, które po tych swoich spektakularnych wzrostach tutaj od końca lutego, gdzie zaliczyliśmy wzrost praktycznie tutaj aż do 1 centa, no to mamy tutaj dosyć mocny zjazd, gdzie praktycznie wybijamy połowę centa, czyli to był zjazd prawie o 50%. No i dzisiaj mieliśmy bardzo mocny wzrost, który został bardzo szybko zgaszony. Jak widzimy po świecy, tutaj cena praktycznie dostała zjazdu w ciągu godziny o praktycznie 9%, więc dosyć grubo tutaj poszła ta wyprzedaż. No i jestem bardzo ciekawy, czy jednak spróbujemy tutaj ściągnąć cenę do tej zielonej strefy, którą wyrysowałem ją już chyba tutaj w zeszłym roku, no, gdzie cena tutaj zaczyna się dopiero od niecałych 4,4 centa, więc dosyć głęboki byłby to zjazd. No i troszkę szkoda tego całego wystrzału, który tutaj od lutego był pociągnięty aż tak wysoko, bo praktycznie tutaj już Wam mówię, od początku lutego do szczytu to było 110%, więc no dosyć mocny i drastyczny ten ostatni zjazd. A my lecimy dalej. Pisaliście ostatnio też o Litecoinie, abym rzucił oko. Faktycznie on był ostatnio również w naszej analizie długoterminowej, ale zobaczmy sobie go tutaj tak bardziej lokalnie, bo tutaj faktycznie i też po Fedzie wydarzyło się bardzo fajnie, bo cena skoczyła nam powyżej tego poziomu na 84 dolary. No i tutaj zrobiło nam się zatrzymanie dosyć fajne, które może dać potencjał tutaj do strzału nawet na 94 dolary i 80 centów, więc bardzo fajnie, że cena zatrzymała się powyżej tej żółtej linii i tu faktycznie może być fajny strzał, o ile byśmy jeszcze zaliczyli raz tą żółtą strefę, ale myślę, patrząc po rynku, że troszkę teraz zaczyna delikatnie spadać, że jest to jak najbardziej prawdopodobne. Dobra, lecimy sobie dalej, bo jeszcze tylko dwie kryptowaluty. Pierwszą z nich jest Chiliz, które zaliczyło przy tym tutaj odbiciu z tej zielonej strefy, o którym również mówiłem bodajże w zeszłym tygodniu.
Że tutaj czekam na wjazd właśnie do tej strefy. Dostaliśmy kilkukrotne wejście, no i odbicie, gdzie przebiliśmy faktycznie tutaj ten opór na 13 centów, zrobiliśmy retest, no i cena leci nam tutaj praktycznie cały czas do góry i następny opór dopiero na 14,3 centa, więc jeszcze kawałek tutaj przed nami, chociaż jest duże prawdopodobieństwo, że spróbujemy jeszcze potestować tą czerwoną linię, która również dosyć mocno tutaj oddziałuje cenowo na tego coina. Dobra, i ostatni coin na dzisiaj, który stwierdziłem, że fajnie będzie sobie też na niego rzucić okiem, to coin Flip, który początkowo od odbicia się od linii FIBO bardzo fajnie tutaj atakuje żółtą strefę, która zaczyna się od 6 dolarów 17 centów do 6 dolarów i 29 centów. No i mieliśmy pierwszy strzał, który zaliczył się bardzo fajnym tutaj spadkiem, praktycznie dokładnie o 10%. No i teraz również mieliśmy wbicie do strefy, no i cena zleciała. Co prawda do tego czasu, jak teraz nagrywam, no to jest zjazd tylko o 6,5%, ale tutaj możliwe, że jeszcze spróbujemy raz przetestować ten poziom, więc tutaj warto mieć to na uwadze. Ten wykres jest oczywiście z Bybit. Ja osobiście akurat nie gram za bardzo na Bybit, ale z chęcią się tutaj przyglądam, bo wiem, że część osób, które do mnie pisze, również próbuje rozgrywać sobie tego coina i tutaj fajnie po prostu też na spocie się nim trochę pobawić, bo lubi mieć takie fajne wystrzały od czasu do czasu. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was jutro na nagranie, gdzie jutro będzie aktualizacja naszego portfela 100 razy 100, gdzie, jak już zapowiedziałem, będziemy Kaspę kupować już do końca projektu, gdzie w czerwcu będzie podsumowanie. No i oczywiście jutro będą jak najbardziej Wasze propozycje, które piszecie w komentarzach, dlatego zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. No i pamiętajcie, na Twitterze jestem najbardziej aktywny, ale staram się pomału uruchamiać tutaj Instagrama i coraz więcej tam wrzucać też treści, więc zachęcam Was zarówno na Twittera, jak i Instagrama. No i oczywiście jak chcecie dołączyć, to do nas na Discorda. No i słyszymy się standardowo jutro, więc zachęcam Was jutro również do oglądania. No i przyjemnego czwartku Wam życzę. Hej!